Niedopałek. Piszczałki z topiącą się cyną wyglądały jak świece kapiące łzami, a sala jak kościoły wypalone do cna podczas wojny. Kiedy Penderecki przyszedł w nocy i zobaczył salę filharmonii, zaczął płakać. Pierwszy raz widziałam go płaczącego. Fragment rozmowy z Joanną Wnuk-Nazarową, dyrektor naczelną Filharmonii imienia Karola Szymanowskiego w Krakowie w latach 1991-1997. Grudzień, mróz, mało śniegu. Jest 13:15. Ktoś pije kawę Marago. Zwierzyniecką przemyka stękający autobus. Komuś porwał kapelusz wiatr trefniś. Z pogwizdywaniem turla go w stronę plant. O 13:20 w radio wals melancholik. Tupie stróż dla rozgrzewki. Na podwórku ktoś rzucił garstkę kości dla psa. Krążą zziębłe sikorki, ktoś kaszląc zapala sporta. W filharmonii, na piętrze. W tym samym czasie pociąg wiezie szkolną wycieczkę do Krakowa na koncert. Przez zamarznięte szybki trudno dojrzeć cokolwiek. Nauczyciel strofuje chichoczące dziewczynki. Kiedy kopcąc upada upuszczony papieros, pociąg wjeżdża do stacji. Harczy głos w megafonach. Bura fala podróżnych sunie burym peronem. Klasa rusza parami. Jest 13:30. W królestwie instrumentów gęstnieją dymne spirale, wycie syren podrywa w niebo chmary gołębi. Próbują śpiewać płomienie, pożerając organy. Cyna kapie jak woda. Nie ma wody w hydrantach. Muzyka ognia, trzaski w harfach i kontrabasach grających z żarem ladie.
To jest właśnie ten moment, gdy batutę przejmują gniewne pięści żywiołu. Choć ruszyło się miasto i na plecach wynosi estradowy fortepian. Nikt nie myśli, że tu kiedyś orkiestra coś zagra, że się jeszcze tu sfruną pszczoły nut, że oklaski, że przy oknie na piętrze ktoś znów sięgnie po sporta, wciągnie w płuca haust dymu. Przez żaluzję usłyszy stękający autobus i przytłumiony gwar. Dopije zimną herbatę, westchnie, zanim odejdzie. W popielnicy z fajansu zostawi pestkę cytryny i peta zmiażdżonego obgryzionym paznokciem. Zamknie drzwi z nowym zamkiem na klucz, całkiem zwyczajny. To będzie zwyczajna chwila. Nic się nigdzie nie zatli. Zwierzyniecką porwany kapelusz przeturla wiatr.